Cześć. Zaczęliśmy rozmawiać o Kybalionie, o świętym traktacie hermetystów w ujęciu Doreen Virtue, czyli książeczce Boska Magia. I trochę nagrywałam już o takim wstępie, o tym, jak pracować z Kybalionem, o tym, czym to jest, jak wyglądają pojęcia. Zaczęliśmy omawiać w ostatnim nagraniu, które przyznaję było dość dawno temu, zaczęliśmy omawiać prawo mentalizmu. I teraz chciałabym zaprosić Cię do pewnej praktyki, pewnego przełożenia tego prawa mentalizmu na obserwację swojego własnego życia. Otóż Kybalion zakłada, jeszcze tylko mała dygresja, proszę, traktuj wszystko to, co ja mówię, jako temat otwarty, jako pewną koncepcję. Nie traktuj tego jako jakieś absolutnie totalne, jedyne i niezmienne, fundamentalne prawo. Nawet jeśli byłoby nim, to ty masz prawo je zakwestionować, to ty masz prawo wyboru, to ty masz prawo do refleksji, czym żyjesz, na czym się opierasz, czym nawigujesz w swoim życiu. Dlatego jeżeli jakby kupujesz to w całości, to okej, na pewno będzie to pomocne, ale jeżeli masz jakieś wątpliwości i po prostu chcesz tylko poszerzyć swoją świadomość o różne koncepcje, które krążą po świecie i przez całe lata istnienia cywilizacji zostały nam przedstawione, przedłożone, stworzone, to też jest dobrze, to też gdzieś tam będzie się odkładać i będzie tym paliwem napędzającym refleksję, ale również i być może przede wszystkim uważność w Twoim własnym życiu. Okej, wracamy do tematu. Jak może w rzeczywistości, w Twoim dniu, w Twoim życiu wyglądać to prawo mentalizmu? Ono jest najważniejsze nie w takim kontekście, że wszystkie pozostałe są mniej ważne, ale w takim kontekście, że jakby bez tego prawa nie jesteś w stanie zrozumieć pozostałych. Zakłada ono otóż, że wszechświat, w którym żyjemy, jest mentalny, jest produktem jeszcze czegoś większego, czegoś, co określamy mianem wszystko. Oczywiście słowa będą tutaj nie do końca adekwatne, ale jakoś musimy sobie to wyobrazić, zwerbalizować, czyli to wszystko może być Bogiem, to wszystko może być duchem, to wszystko może być źródłem, jakkolwiek nazwiesz, będzie dobrze, a i tak będzie to za mało, bo będzie to zawężenie w stosunku do tego, czym wszystko jest. Dlaczego? Bo wszystko jest wszystkim, a umysł ludzki jest ograniczony. I w tej koncepcji wszechświat wyłania się ze wszystkiego, a twój umysł jest jak gdyby podłączony do wszechświata, tym samym do wszystkiego, jest w pewnym sensie przedłużeniem go tutaj w naszej ziemskiej materii. I to jest bardzo ciekawa koncepcja. Dlaczego? Dlatego, że może sobie przypominasz takie sformułowanie, skądinąd też hermetyczne, jak na górze, tak na dole, jak na dole, tak na górze.
Otóż, jaką moc daje nam to prawo? Daje nam w ogóle ta wiadomość. Wszystko to, co wyobrazisz sobie, stworzysz, wykoncypujesz w twoim umyśle, co podlejesz paliwem takim, które pozwala na zaistnienie czegoś w materii, na stworzenie w takim materialnym jakby kontekście, czyli podlejesz to emocjami, podlejesz to uczuciami, podlejesz to pewnym obrazem żywym, który za tym pójdzie, czyli swoją wyobraźnią lub też swoim jakimś częściowym doświadczeniem. Wszystko to stanie się częścią wszechświata, stanie się częścią tego szerszego umysłu, ale z drugiej strony, będąc podpiętymi pod ten szerszy umysł, w pewnych stanach świadomości możemy również pobierać pewne inspiracje, in spirit, to co pochodzi z ducha, koncepcje, wglądy, zaglądy do innych wymiarów, do innych, powiedzmy, form rzeczywistości. Więc jeśli wyjdziemy z tego paradygmatu, że jesteśmy ograniczeni tylko do naszego własnego, nie tylko mózgu i głowy, ale w ogóle umysłu, i poszerzymy się na tę koncepcję, że możemy czerpać ze znacznie większego źródła i kreować z tego znacznie większego źródła, no to nagle może się okazać, że pojawia się nam znacznie więcej takiej mocy kreatywnej w życiu. I teraz wracając jeszcze na chwileczkę do drugiej części tego, w jaki sposób praktycznie możemy to wykorzystać w naszym życiu, tę koncepcję, to pierwsze prawo, prawo mentalizmu. Otóż prawo mentalizmu mówi o tym, że słowo, myśl, obraz, można sobie to poszerzyć, bo to jest tak w metaforze również ujęte, czyli słowo jest słowem, ale jest też pewną myślą, jest też pewnym obrazem, który za tym idzie, jest tym samym w pewnym sensie wibracją, którą tworzysz. Więc operując tutaj na przykład wyobraźnią, możesz tworzyć pewne stany wibracyjne, pewne konstrukty myślokształtów, jak powtórzę, podlane paliwem emocji i uczuć, które po prostu są pewną iskrą, która zaistnieje w energii po to, żebyś mógł, mogła jakby zmaterializować, skrystalizować, stworzyć to w swojej rzeczywistości materialnej, czy w swoim po prostu życiu. I czy to wymaga pewnej praktyki? No jasne, że wymaga pewnej praktyki. Dlaczego? Dlatego, że myśli nam uciekają, dlatego, że żyjemy w pewnych wzorcach, schematach, które powodują, że nasze myśli idą określonymi torami, że mamy pewne nawyki myślowe. Więc co musimy zrobić? Musimy się na chwilę zatrzymać, musimy poddać to obserwacji, musimy poddać to pewnej refleksji, musimy zobaczyć, aha, dobra, czy taki sposób, w jaki myślałam do tej pory, czy to mi w ogóle służy, czy to pozwoliło mi stworzyć rzeczywistość moich marzeń, w którym momencie ja wchodzę nawykowo w pewnego rodzaju myśli, które powodują, no właśnie, pewnego rodzaju wibracje. A kolejne prawo mówi o tym, że wszechświat jest wibracyjny, czyli jeśli ty wejdziesz w jakąś wibrację i zaczynasz jak gdyby nią drgać, to przyciągasz z rzeczywistości zewnętrznej to, co jest temu podobne. Czyli jeśli ta wibracja jest wysoka, fajna, taka karmiąca, no to będziesz przyciągać to, co cię karmi i wspiera. Jeśli natomiast jest niska, no to wiadomo, co będziesz przyciągać. To działa jak magnes na opiłki żelaza, tak? On nie przyciągnie plastiku, on przyciągnie to, co jest z nim wibracyjnie zestrojone, co jest magnetyczne z nim. No i tak samo jakby nasze emocje działają. A więc czy to wymaga praktyki? Jeszcze raz stawiam Ci to otwarte pytanie. No wymaga praktyki. To się nie jakby, te zmiany się nie dzieją od razu. To idziemy pewnymi krokami. Zauważamy rzeczywistość, w której żyliśmy do tej pory, a musimy się w tym zatrzymać, musimy wyłączyć te autopiloty, na które jechaliśmy do tej pory. Musimy zobaczyć, jakie myśli, jakie schematy, jakie wzorce, jakie paradygmaty, jakie przekonania, co spowodowało, że jesteśmy w tej rzeczywistości i tą rzeczywistość z dnia na dzień tak naprawdę kreujemy, że nasze marzenia trochę idą gdzieś tam obok i paliwo naszej wiary być może zaczyna się już wypalać, wiary w to, że możemy jednak stworzyć dla siebie coś naprawdę wybitnie fajnego, w czym będziemy się czuć po prostu świetnie, czyli nasze wymarzone życie. Bo może też tak być. Młodość ma to do siebie, że to paliwo jest względnie nieskończone, ale później z czasem zaczyna nam go gdzieś tam brakować, więc zauważ, w którym miejscu jesteś, co w ogóle spowodowało, że jesteś w tej rzeczywistości, w jakiej jesteś. Weź za to odpowiedzialność, bo to nikt inny, to ty jesteś autorem tej rzeczywistości, ale jest w tym dobra informacja. Skoro jesteś kreatorem, jesteś autorem tej rzeczywistości, to za pomocą tych oraz innych metod pracy ze sobą, pracy z wszechświatem, możesz tą rzeczywistość przekształcić, możesz stworzyć inny myślokształt. Jest taka koncepcja, która mówi o tym, że wszystko jest myślokształtem. Możesz w to wierzyć lub nie, ale przyjmijmy na chwilę, że tak jest. Na jedną krótką chwilę. Więc czy jedna pojedyncza twoja myśl stworzy najpierw jakiś natychmiast nową twoją rzeczywistość, nowy wszechświat? Nie, jedna pojedyncza myśl da tylko impuls, przetrze pewne ścieżki, ale jeżeli nie będziesz chodził tą ścieżką codziennie, jeżeli nie będziesz tam dbał o to, że tam się da przejść, karczował, to tak jak wiesz, ścieżka w dżungli, tak? Trzeba powycinać pewne, trzeba sobie stworzyć miejsce do przejścia. Jeśli nie będziesz tamtędy chodzić codziennie, no to jakby ona z powrotem zarośnie, nic się nie zmieni. Ale jeśli będziesz tutaj dawać swoją uwagę, uważność, wytrzymałość, wytrwałość, konsekwencje i będziesz widzieć cel, po co ty tam idziesz, jaką rzeczywistość ty chcesz stworzyć, jaki mental, w jakim mentalu chcesz żyć od dzisiaj, co chcesz powołać do swojej rzeczywistości, no to już, to zaczynamy. I ja Cię do takiej praktyki serdecznie zapraszam. Jeszcze ogłoszę, gdzie będziemy razem się spotykać. Na razie.